Hmm, mam dziewięćdziesiąt trzy konta. I może zaloguję się na dziewięćdziesiąte czwarte konto się zaloguję, bo mam takie konto dodatkowe. Dobra, no to dzisiaj logujemy się na te konto, na, na Stumble Zus, taka nazwa fajna. Dobra, no to logujemy się, nie? Chyba nic by powinno się raczej stać, powinno raczej się zalogować, nie? Coś czuję, że naprawdę to powinno raczej zadziałać, bo no byłoby to dziwne, jakby nie zadziałało, dobra. Mamy oczywiście nasze hasełko, które oczywiście muszę, muszę oczywiście zachowywać dla siebie. Dobra, no i zgadzam się. Co to jest? E, co to jest za wytyfy? O Boże jedyny. I cześć, jestem Kamyk, zajmę się kolejnym odcinkiem. Witajcie w odcinku na moim kanale następnym, a dzisiaj, moi widzowie, powiem wam coś smutnego, znaczy się będzie, się będzie miał smutny odcinek. Jak widzieliście na początku filmu, oczywiście nie dało, nie dało się ogólnie, nie dało się dzisiaj zalogować na kolejne konto. A dlaczego tak może być? O to ogólnie sam tego ogólnie nie wiem, ale ja powiem, widzowie, tylko tyle, nie? Po prostu nie wierzę w to, że to powiem. Ale boję się po prostu, że ja dotarłem do limitu, jak to się zwie? Limitu kont Google, dosłownie, bo dosłownie wiecie, ja mam, dziewięć, ja mam dziewięćdziesiąt trzy konta Google, nie? Tak policzyłem, serio ludzie, nie wiem czemu, nie wiem skąd się wzięło to, a pobiłem jakiś rekord świata, bo wiecie, ja mam dziewięćdziesiąt trzy konta Google, nie? Teraz wam mogę pokazać. A oto, moi widzowie, to jest, to jest całe dziewięćdziesiąt trzy konta, dosłownie, wiecie, to jest serio, to dziewięćdziesiąt trzy konta, patrzcie, tego jest, zobaczcie, będę powoli przewijał, patrzcie. To są wszystkie moje konta, które oczywiście stworzyłem, oczywiście, to są wszystkie moje konta. I wiecie, i te konta tworzyłem jakieś, nie wiem, z dwa lata, bo tam nie chciałem się tego robić, tam jakoś to zajęło dwa lata. I wiecie, i ja coś czuję, że naprawdę tych kont jest za dużo i patrzcie, no nie wiem co się stało, że nie chce mi psuć, nie mogę tworzyć więcej kont, nie wiem czemu. No i przykładowo, nie? Poczekajcie, zaloguję się na takie konto, czekajcie, na przykład, nie wiem, czekaj, Lego Kamyk na przykład, przykładowo, nie? Na dwa dwa dwa, takie moje konto, nie? Takie sobie kiedyś stworzyłem. Oczywiście hasło będzie zamazane, żebyście nie, żeby, żeby ktoś, żeby ktoś, nie, żeby ktoś normalnie mi się nie włamał na konto, mi się ktoś nie włamał, nie? Oczywiście ja to robię, żeby nikt się oczywiście mi na konto nie włamał. Więc dlatego właśnie nie będzie widać hasła, dobra. E, oczywiście dobra, no i teraz zobaczymy i patrzcie, i klikam to, nie? I to patrzcie, coś teraz odwali, patrzcie, to jest chore. I patrzcie, pisze, że coś poszło nie tak, no patrzcie, to po prostu... Ja już po prostu nie wiem, ludzie, no po prostu to jest porażka, nie? Jakaś. Musimy zobaczyć, jak to się zadziała, bo czekajcie, nie? Czekaj. No dalej. Dobra, już od nowa robimy. Dobra, widzowie, tak, no klikam takie coś. Tam i teraz patrzcie, mnie to dziwi, nie? I teraz... O Jezu, kurde, no za gówno. Nie, no ja ludzie, ja jestem w szoku, no w ogóle nie wiem, co tu się odwala, ale naprawdę mi to nie chce działać, no patrzcie, no. No klikam wszystko dalej, nie, no nie, nic.
O Jezus. Jakie gówno, ja mam już dosyć tego po prostu. Wiecie co, ludzie, naprawdę, ja już nie wiem, co zrobić, nie, po prostu, ja naprawdę jestem w szoku, że naprawdę pobiłem taki rekord, nie wiem, czy ja w ogóle. No wiecie, dziewięćdziesiąt trzy konta Google, no praktycznie nie wiem czemu, nie wiem, to jest dziwne, no bo mogłoby do stu dojść, a nie do dziewięćdziesięciu trzech, no to naprawdę to nie ma sensu, no ale. Jak może to jest konto, no, dobra, zobaczymy. O, ludzie, mam pomysł, a patrz, to jest mój pulpit na razie, taki tylko na chwilowy, nie, bo tak ogólnie nie chcę się robić tych takich, tych, tych ładnych animacji, ale kiedyś zrobię, przy-, zrobię kiedyś z wami taką ładną, taką ładną, zrobię te jakie będę kalkulator, będzie jak to będzie ładnie kiedyś wyglądało, dobra. Dobra, ludzie, mam pomysła. Takiego, no nie wiem, czy to dobry pomysł. No tak po prostu wezmę i usunę dane z Google'a, tylko nie wiem, czy to się źle skończy, bo w sumie robiłem już to raz i się nie stało z kontami, ale dobra, no że piszemy, dobra, dajemy Google'a i teraz trzeba ten raz usunąć, aj, Jezu, nie wiem, czy to się u-, dobra. Robimy, przeżyję. Dobra, wycisz dane, googluję, jest, jest Google. Czekaj. Nie wiem, czy to, o, o Jezu, o Jezu, czekaj, zobaczyć, zobaczyć mi konta przetrwały, bo boję się, że konta mi trzeba, zobaczymy. Dobra, wychodzę z tego, o, fajnie. I teraz czekajcie, zobaczymy, czy mamy to cały czas, bo jeśli nie, to będzie koniec, nie? Aha, X D, co to, dobra, trochę podjaśnię telefon. Hmm, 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 hmm. O, nie chce mi działać? Czekajcie, zacięcie. Dobra, ludzie, coś tam zaczęło działać, dobra. Zobaczymy, czy teraz po tym, zobaczymy, czy właśnie po usuwaniu tego danu, zobaczymy, czy będziemy mogli konto stworzyć. Poczekaj teraz. Czekaj, to teraz stworzymy konto, co? Czekaj. Hmm, chodź konto, czekaj, bo ja mam dużo już tych kont. Dobra, a tworzę konto, nieważne. Dobra, e, czekajcie, tak, najpierw będę się, będę się robić z wami teraz konto, no, Lego Kamyk, przykładowo damy. Oczywiście to będzie zamazane, wiadomo, żeby nie było wyłamania, wiecie, o co chodzi. No bo dałem wam to konto, ale po prostu jakby się, jakby się łamie osoba, która po prostu nie zna mnie, no to to będzie naprawdę źle, nie? Dobra, dwa tysiące, chyba mężczyzna. Wiecie, wiecie, powiem tylko tyle, ludzie. I, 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 ja jestem ogólnie, ja jestem ogólnie na-, najlepszym ekspertem do robienia kont Google. Naprawdę jestem takim ekspertem do robienia kont Google, że nie wiem, nie? Potrafię tak stworzyć konta fajne. Lego Kamyk zero cztery dajmy na przykład, dobra. I teraz mamy Lego... <laughs> Nie, nie, no, ja to wytnę zaraz, bo nie mogę tego powiedzieć, bo to wyciąć muszę, dobra. Dobra, no i dajemy. Jeśli to się uda, to ja mówię, że to naprawię ten błąd właśnie. To zobaczymy, czy ten błąd naprawię właśnie, czy nie naprawię. Potrwać, może chwilę potrwać. Ty, nie wiem, czy mi to się uda, jak się to uda, to będę w szoku, nie? Jakieś konto tworzyłem sobie. Aha. Oczywiście się. Przedłuży, dobra, to nieważne, dobra. Bo nie mogę na nie mogę konto tworzyć, bo muszę człowiekiem, dobra, to... Dobra, to numer już mam zajęty kilku kanali, dobra. No to logujemy się z powrotem na to konto, nie? To zadziała, ja się boję, nie zadziała, nie zadziała raczej.
Jezu, Boże, no nie. No nie mogę. Czyli ja naprawdę coś nie, jeszcze raz, czekajcie, to nie jest możliwe, no po prostu nie wierzę w to. Jakim się prawem fizyki dzieje, to ja nie wiem, ni. No jeszcze raz. Ja po prostu, nie, kurwa, pier... Nie, to po prostu ja nie wierzę w to, no co tu się odwala, no, no piszę jakiś błąd, no coś poszło nie tak, zrobię ponownie jeszcze raz, nie wiem, kurwa. Jak widzicie widzowie, to jest właśnie dowód, że Google się powoli psuje i to jest po prostu, no i to, to po prostu to jest porażka, ludzie, no co teraz to się dzieje, nie, z tym Googlem. Czyli jak widzicie ludziska, to jest właśnie ludziska dowód, że po prostu Google się kiedyś na pewno popsuje. I przykładowo, jesteście takim dziesięciolatkiem i chcecie założyć sobie konto i nie możecie, bo ci się wyskakuje coś takiego. No po prostu ludzie, no nie mogę po prostu, no Jezu, jak można tak popsuć, jak, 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 jak ci właściciele mogli tak popsuć własną aplikację, żeby się można stworzyć normalnych kont. Jakby, że wiecie, jakby, że kont, konto istnieje, ale nie zalogować się nie można, no nie Boże, to jest po prostu porażka, no. Nie, po prostu. Nie wiem, ludziska, no po prostu nie wiem, nie wiem jak wytłumaczyć po prostu wam to, nie? Chodzi po prostu o to ludziska, że naprawdę to jest po prostu dowód na to, że po prostu naprawdę nic nie trwa wiecznie i naprawdę, bo kiedyś się wszystko popsuje, TikTok się, YouTube popsuje, wszystko kiedyś tak zrobi rip, rip, rip i będzie, będzie działało, będzie jakby to będzie istniało, jakby nie istniało kiedyś Google, wiadomo, Google będzie istniał do końca życia, jeśli to w ogóle no, mogę nazwać, czy do końca życia, bo nie wiem, czy kiedyś popsuje Google, czy nie wiadomo, co się odwali w przyszłości, ale ja naprawdę, ludzie, ja się też czuję, że naprawdę, jeśli nie możesz kont-, kontrolować konta, to dosłownie ludziska, to oznacza tylko to, że ogólnie, oznacza tylko to, że YouTube się po prostu, TikTok się, znaczy, Jezu, Google się popsuł. No bo wyobraźcie sobie to, nie? Po prostu wiecie, ja bym to rozumiał, gdyby taki błąd pisał, gdyby pisało, nie wiem, co to by pisało, że wszystkie, przykładowo, gdyby wszystkie nazwy Google'a byłyby zajęte, bo przykładowo, ludziska, wyobraźcie sobie, jest taki dwa tysiące siedemdziesiąty rok, albo sześćdziesiąty i wszystkie nazwy, wszystkie nazwy, jak nie wiem, Lego Kamyk, Ninja, wszystko, wszystko jest, jest, wszystko jest po prostu, jakby tłumaczyć, wszystko jest po prostu zajęte i nie masz tam żadnych nazwy i musisz tam jakieś programowe nazwy, a jak już wszystkich nie ma, to po prostu nie wiem, jak to będzie wyglądało, czy nie wiem, bo przykładowo mi się ludzie wydaje, są dwa, oba, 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 oba opcje. Albo by po prostu zmienili, nie wiem, nazwę na na przykład, nie wiem, zamiast A to małpa, to byłoby B małpa, przykładowo, czyli jakby już wszystko było tam zajęte przez A, to po prostu byłoby ta nazwa, i tak byłoby Jankowski Kamil dwa tysiące dwudziesty dwa B małpa Gmail, czyli byłoby to takie B ogólnie z małpą, nie? Albo druga opcja byłaby taka, że praktycznie trzy jeszcze dwa, dwa opcje. Druga opcja byłaby taka, albo, albo po prostu już nie można byłoby nigdy stworzyć konta już i, i po prostu wszystko byłoby już tu, i, i trzeba będzie, i po prostu ludzie by musieli rozdawać stare konta innym użytkownikom nowym, albo trzecia opcja może być taka, że po prostu Że po prostu e, Google po prostu, nie wiem, wymyśli inną nazwę, nie będzie Gmail, tylko będzie przykładowo, nie wiem, jakieś będzie chrome kropka com, nie wiem, google kropka com, że po prostu będzie małpa Google, nie wiem, małpa, nie wiem, może być małpa p l kropka com, no nie wiem, ludziska, nie wiem, jak to będzie wyglądało, szczerze. Wyobrażam sobie to, że ja coś czuję, że naprawdę moje wnuki będą mieli z tym wielki problem, żeby znaleźć sobie w ogóle jakąś nazwę, wiecie, jak już teraz jest zajęte większość nazw na, na, na Google'a, to teraz wyobraźcie sobie w przyszłości, jak to będzie wyglądało, to to będzie porażka jakaś, no ale wiecie, takie życie, dobra, takie życie, Google nie działa, popsuł się przed, popsuł się wczoraj i niestety nie wiem, czy ten błąd będzie cały czas, czy to, czy to jest tylko usterka na chwilę, nie wiem, ludziska, po prostu już mnie to pod, ja się po prostu tym poddaję, nie? To życzę wam miłego dnia, pa, pa! I napiszcie w komentarzu, czy też macie taki błąd, pa!